Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witam po tygodniowej nie przerwie, aczkolwiek tak sobie postanowiłem, że teraz z racji, że nie gramy na UK3, to rzadziej te odcinki będą, ponieważ no nie ma co tu robić, ale mogę dla was nagrać taki odcinek, żebyście mieli co oglądać na weekendzik prawie i po prostu żebyście wiedzieli, że żyję. Zaczniemy sobie od wydania punktów, zobaczę tylko, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra, 30 sekund. Ok, idziemy na treny. Dzisiaj ogólnie jest podwójny exp z misji, ponieważ przez cały tydzień mamy jakieś takie podwajane rzeczy, w sensie odwaga, monety z misji, nie wiem, pewnie pralka, lumpex itp. Itd. To przez tydzień trwa, ponieważ jest evencik również świąteczny, zaraz wam pokażę, chociaż wy pewnie wiecie, bo on już 2 dni chyba jest. Chyba tak. Dobra, tren ogarnięte. Tutaj mamy Mikołaja w potrzebie. Ja mam 16%, jeszcze 7 dni, 11 godzin. Łotry mamy. Jakieś tutaj znajdźki standardowo. Kolejne, a nie, to treny. I znajdźki. A kiedy łotry? 121:30 dzisiaj, dobra. Trafiłem jakąś pelerynkę, która... Kurwa. Oj, przepraszam. Mogliście słyszeć takie plum, ale aktualnie mam słuchawki i mikrofon takie podłączone, one są już stare i są strasznie gówniane, w sensie kable już czasem nie łapią, nie? I odłączę i podłączę na nowo. Mam nadzieję, że przez to nic się nie popsuje z nagraniem, bo i tak ogarniałem przed nagraniem, żeby jakoś była w miarę okej, nie? <laughs> Bo wcześniej jakieś szumy w ogóle były i ogólnie popsute było. O, kto to jest? Start 1 listopada. O, coś właśnie nie widziałem. Nie kojarzę w ogóle gracza, bo na pl10 każdego gracza się kojarzy. No, 1 listopada. Naprawdę. Dobra, ale koksu 50 zaatakujemy. Wiecie, z racji, że to jest stary serwer i w ogóle, to każdego się kojarzy. To tak jak macie na osiedlu takie babki, które znają każdego i w ogóle. Taki można powiedzieć osiedlowy monitoring. Oj, w kryjówce nie byłem. Dobra, zaraz tam przejdziemy. Lightowo. Ale kurwa, staty mam mocne, co? Ej, zobaczcie. Jaki pener ze mnie. Ogólnie to wbiłem 487 level. Jeszcze tylko 13. Ciężko idzie, ciężko, kurwa, ciężko. Strasznie ciężko. O, jedna oponka, dzięki. Ciężko idzie do tego 500, a co to jest po 500 w ogóle? Ja mógłbym grać w tę gierkę z wielką chęcią, gdyby była pionowa apka na telefon, nie tak jak teraz te gówno takie. Ja jestem za starą aplikacją mobilną. To było najlepsze, co powstało z tej gry.
Dobra. Odbieramy tych żołnierzy. Wczoraj w ogóle, chyba wczoraj, były 3 oponki za 20 ataków w kryjówce. I powiem wam, że na raz wszystkie ataki zrobiłem. To rzadko się strasznie zdarza. Nie wiem, czy kiedykolwiek mi się zdarzyło tutaj na serwerze. Dobra, dawaj. 20 ataków pod rząd zajebałem, nie? I miałem już później z głowy. Ale powiem wam, że teraz i fajnie się tą kryjówkę robi. Ataki w ogóle i znieśli, kurwa, koszty kopania kolejnych pomieszczeń. To jest spoko. Strasznie spoko. Wcześniej to była paranoja totalna. Dobra, czy możemy się zająć jakąś modyfikacją? Mamy to nie chcę. To chcę tu, to chcę sprzedać. Na co my mamy aktualnie Herocon? Kurwa, nie wiem, powiem wam. Nie będę wchodzić w drużynę. Aczkolwiek nie wiem. O nie, wczoraj nie odebrałem tych. O Jezu, a no tak, bo ja spać poszedłem. Ojeju. Dobra, nie szkodzi. Idziemy na zadania nadzwyczajne. Teraz leci kolenda, znaczy kolenda. Po prostu piosenka świąteczna, którą bardzo lubiłem kiedyś. Tylko że to jest remiksowane. Chyba wracamy do remixów, bo nie chce mi się tych no copyright music używać. Powiem wam szczerze, nie chce mi się. Jakoś to tak chujowiej brzmi. DJ Adi Music to jeden prawilny DJ. Chociaż innych też używam, ale najczęściej ten DJ Adi Music. Co prawda tytuły ma trochę zjebane, no aczkolwiek no, rozumiem, rynek tego wymaga. I skończyliśmy zadanie elegancko. Idziemy teraz tu. Ogólnie to wczoraj ubrałem choineczkę. Znaczy bardziej to mamuśka ubrała. Ja tam tylko lampki powiesiłem i choinkę jakoś ogarnąłem. Ale sobie fajne lampki rozwiesiłem w pokoju i wieczorem to spoko wygląda, wiecie? Tylko szkoda, że one jakby świecą raz czerwono, oj przegrałem, czerwono-żółtym i po kilkudziesięciu sekundach tak spokojnie zmienia się na zielono-niebieskie. Tylko że te kolory są właśnie takie oczojebne, mogłyby być takie delikatniejsze, nie? No ale chuj tam. Jeszcze 2 punkty. Dobra, daj w intuicję. W intuicję możemy dać. No i co? Czy coś się zmieniło od tamtej pory, gdy ostatni raz nagrywałem? Wiecie, że nie wiem, wbiłem level. Ja tu sobie strasznie lightowo aktualnie gram. Zmieniłem opis. Spacerkiem do 15, do 500. To nie spacer, to pielgrzymka, jak kiedyś The Królik mi napisał. W ogóle on ma fajne konto.
Fajne, co? 22 koła siły, 45 koła kondycji, 65 koła inteligencji. Za chuj to się nie odkłada w realne życie, że on inteligentny jest. Podobnie jak ja. <laughs> I intuicji ma prawie 50 koła, no także koks totalny. Zobaczmy sobie, jak Poseidon stoi. A, on kontruje, dobra. Oj, nie chcę ten. Cealek. Truchtem do 600. Najsowo. Balzi One to kiedyś był top 1 gracz. Aczkolwiek teraz chyba top 1 pod względem statystyk Manianio. Jakby kupił wspomkę 50%, o Jezu, to by był sztos. Zobaczę, jak Kacper w ogóle się trzyma. 30 koła na plus. Kurwa, najebał tej inteligencji względem siły. Gra ma łączyć, nie dzielić. Ej, to jest ten. To jest, nie pamiętam z jakiej to nuty, ale wiem, że na ficie był Dedis i to jest przerobiony jego wers. Gra ma łączyć, a nie dzielić. W oryginale jest rap ma łączyć, a nie dzielić. O, przepraszam, żygło mi się. Bym przerobił. To propsuję, bo ja Dedisa lubię, kurwa. Kocur w chuj, od młodego go wspieram. Znaczy od młodego. Od dawna. Co prawda ma mało kawałków i uważam, że się trochę obija, nie wykorzystuje tego jak powinien to co ma. No ale cóż. Cóż, cóż, cóż zrobimy. Ile to się nagrywa, pany i panowie? 8 minut prawie, dobra, poczekamy na misję. To jakoś sobie zrobimy. 200 milionów zaraz. Możemy zobaczyć, jak sytuacja na UK3, bo nadal tam nie gram. Dzisiaj wszedłem tylko zobaczyć, czy jestem w drużynie. I o dziwo, jak widzicie, jestem w drużynie. Co jest dziwne według mnie. Względem levelu 60. Wow. Wow, wow, wow. Remember Me, 270 level. Nice'owo. Love drugi jest, o kurwa. I Irona całego ma. Nice'owo, kurwa. Stary dobry dziki. No, on opadł. Ale fajnego pecika ma. Biszkopt. 269. A, coś tak myślę, ale cienkie staty ma, ale hajs zbiera. Jebach. Kurwa, tutaj ludzie se grają. A Aishonetti gra jeszcze? Bo ja idę w sumie. Bo nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Honor. Kto jest top 1? Remember Me, kurwa, ładnie. Ładnie, ładnie, powiem wam, że ładnie. Ładnie, ładnie. Ale wracamy sobie na... A, zobaczymy jeszcze drużynki tylko. Teamy. Jesteśmy top 1. 4 energie, no nie to lubię. O, tu są fajne trofki. 3 treny i 2 energie.
Ci też mają zajebiste. A to ktoś tu gra jeszcze, czy nie? Grają. Ostro. Ja jestem 13. O, Tesia mnie wyprzedziła, ale Tesia ma stratę do James Bonda, kurwa. Lipa. No ale jak już by James Bonda złapała, to i Sir Martina. Ale najpierw złapać tego James Bonda to... Jesteśmy top 2 w Heroconie. I to z zapasem Shades of Night. A Celestice no chujowo. Mimo że tam oni chyba na blokowane te trofki grają, czy nie? Nie. 11k honoru? Wątpię. A w ogóle coś chyba zmienili teraz w tym update'cie. Że drużyna nie może chyba zostać skasowana, jeżeli ma ustawioną walkę. I ma trofeum. Coś takiego, nie? Coś w ten deseń. Coś w ten deseń. To propsuję, nie? Propsuję. Jeszcze wydajcie tylko pionową łapkę i będziecie mogli zdzierać na mnie hajs. Dobra, co? Będziemy chyba kończyć. Jeszcze przed świętami pewnie się pojawi jakiś odcinek, bo jutro... No jutro nie, bo to bez sensu. Ale ten dzień był ogólnie ostatnim dniem szkoły, mimo że to czwartek. Jutro idę do pracy, sobota praca, niedziela praca. Poniedziałek jeszcze nie wiem, aczkolwiek ja będę świętować, więc do pracy nie będę iść i podejrzewam, że dużo wcześniej przed świętami, w sensie w środę chyba święta są, to we wtorek już myślę, że wolne wezmę, ewentualnie już od poniedziałku wolne, także będę miał czas. Także jeszcze coś przed świętami się pojawi. Także do usłyszenia, dziękuję za oglądanie. Jak coś, to zawsze muzyczkę macie w opisie na dole. Macie, ja używam składanek, takich 20-minutowych albo i dłuższych, czasem krótszych, zależy. I bo często pytają ludzie o muzykę, także do opisu i w filmie będziecie prawdopodobnie mieli rozkład muzyki lub coś w tym stylu. Aczkolwiek sobie poradzicie. Dobra, to dziękuję, do usłyszenia, zdrówka dużo, pa pa.